Musieliśmy odzyskać utracone prowincje i uwolnić naszą ojczystą ziemię. Ale dzisiaj niczego nie pragniemy. Mamy więcej niż wystarczająco kolonii. Wiemy, że dzięki linii Maginota nasza ziemia jest bezpieczna przed inwazją. Nikt nie ma najmniejszej ochoty walczyć o Czechosłowację czy Polskę, o których dziewięćdziesięciu pięciu na stu Francuzów nic nie wie i nie potrafi nawet znaleźć na mapie. Nie wierzymy, że Hitler rzuci się na nas po połknięciu małych narodów, jeden po drugim. Mówimy sobie, że gdy uzyska to, czego chce, zostawi nas w spokoju. Ale Niemcy mają zdumiewające cele wojenne. Odzyskanie tego, co stracili na mocy traktatu wersalskiego, posiadanie kolonii, zmazanie klęski, odzyskanie dumy, zdominowanie świata. Gardzą demokracjami, mają nieograniczoną wiarę w swoją siłę militarną, a sukcesy Hitlera napełniły ich pychą i pewnością siebie. Zaprawdę są to cele wojenne szakali, ale cele ofensywne, podczas gdy nasze są zaledwie defensywne.